Witam moi drodzy po dłuższej przerwie. Dzisiaj opowiem o przeróbce takiego motocykla jak ten, Enfielda U C E pięćset na gaźnik. Najpierw Wam powiem, jakie są trzy główne powody takich przeróbek. No bo można zadać sobie proste pytanie, po co to robić? Po co to komu jest potrzebne? Otóż z mojego doświadczenia dostrzegłem trzy takie powody, które Wam tutaj pokrótce scharakteryzuję. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy ten model pojawił się na rynku, cała platforma U C E, czyli Unit Construction Engine, platforma ta w wersji eksportowej wyposażona była we wtrysk paliwa. To był pierwszy system wtrysku, jaki pojawił się w ogóle w historii marki Royal Enfield. No i niestety budził dużo kontrowersji. Wśród użytkowników, wśród miłośników, którzy przez dziesięciolecia przyzwyczajeni byli do gaźników. Każdy martwił się, jak ten wtrysk rozebrać na poboczu śrubokrętem i go naprawić. Ciekawostką jest oczywiście też to, że no jak zwykle uprzedzenia nie mają zbyt wiele wspólnego z logiką. Ci sami, którzy martwili się, jak poradzą sobie, kiedy wtrysk na pewno zepsuje się gdzieś w polu, wyjeżdżali swoimi samochodami zasilanymi wtryskowo na wakacje z rodziną, nie mając ze sobą nawet śrubokręta i nie stanowiło to już problemu. W tym motocyklu był to pewien psychologiczny problem. I w tamtych właśnie czasach pojawiła się chęć wśród użytkowników, aby przerobić ten silnik z zasilania wtryskowego na gaźnikowe. Oczywiście jest to pozbawione tak naprawdę sensu. Dlaczego? Ponieważ układ wtryskowy jest urządzeniem aktywnym. Reaguje znacznie wcześniej niż, niż dopiero wtedy, jak pojawią się te wszystkie fizyczne wielkości, jak zwiększenie podciśnienia w dolocie czy, czy zwiększenie strumienia przepływu, które są niezbędne, aby wywołać reakcję w gaźniku. Gaźnik jest elementem pasywnym, więc nigdy żaden gaźnik z tych prostych nie będzie tak dobry i tak szybki i nie da takiej reakcji na gaz jak wtrysk. Wtrysk, który jest ustawiony do najlepszych osiągów, nie do najlepszej ekologii. O tym mówiłem już w innym filmie. Taki wtrysk jak na przykład właśnie tak zwany Euro zero, czyli wersja tego wtrysku Domestic, tam gdzie pracował on bez sondy lambda i bez katalizatora seryjnie. Ale to jest inny temat, o tym wspominałem też już wcześniej. To jest jeden z powodów, dla którego pojawiła się potrzeba, pojawiła się chęć wśród użytkowników przerabiania tych motocykli, tej platformy U C E pięćset E F I, czyli zasilanych wtryskowo, na gaźniki.
Tutaj taka mała dygresja. Hitchcock Motorcycles zaproponował taką oczywiście przeróbkę. Wyszli naprzeciw swoim klientom. Niestety zrobili to w sposób dziwaczny i dla mnie no nieakceptowalny. Dlaczego? Otóż, moi drodzy, dlatego, że Hitchcock proponuje, aby po prostu usunąć moduł wtryskowy, ten moduł przepustnicy i ten moduł, gdzie wtryskiwacz wchodzi od góry. Tutaj zobaczycie sobie zaraz na zdjęciu. Tam oczywiście zamontować gaźnik, natomiast sam wtryskiwacz, aby centralka mogła w ogóle funkcjonować, bo ona potrzebuje jednak jakichś tam, powiedzmy, diagnostycznych, diagnostycznie poprawnych sygnałów, aby w ogóle dała zapłon, prawda? Aby wtryskiwacz podwiesić pod zbiornikiem, aby powtykać jakieś oporniki w te wszystkie wtyczki. To, co jest niezbędne, to popodwiązywać gdzieś tam i poupychać. A więc co mamy? Mamy zasilanie gaźnikowe. No ale przecież za zapłon odpowiada ten sam moduł, który wcześniej sterował zapłonem i wtryskiem. A więc ci wszyscy, którzy obawiali się, że ten moduł sterujący właśnie może nawalić, przecież nie uciekli od problemu, bo w dalszym ciągu moduł ten musi być sprawny, aby dać zapłon. Więc to jest taka ucieczka pozorna. To była jedna z przyczyn, dla, dla których zaczęto, pojawiła się chęć, zaczęto chcieć przerabiać te motocykle na gaźnik. Druga, proszę Państwa, związana jest z poprawą osiągów. Otóż wtry-, układy wtryskowe dostosowane do spełniania najnowszych norm emisji spalin rzeczywiście silnik bardzo skutecznie duszą. I kiedy użytkownicy chcieli te silniki odblokowywać, tak by miały one swoje parametry, które, które, które mieć powinny, prawda? Tak by nie były duszone ubogą mieszanką, przez to nie będą chodzić sobie tak, yy, uboga mieszanka spala się w wysokiej temperaturze, nie będą chodzić tak gorąco. No więc najprostszą metodą było zrobienie gaźnika, prawda? No tam możemy sobie ustawić dowolno, dowolnie wolne obroty, dowolnie niskie, chciałem powiedzieć, miałem na myśli. Możemy też dowolnie regulować sobie skład mieszaniny palnej, na, oczywiście tak, na ile gaźnik nam pozwoli. Bo pamiętajmy, jeśli chodzi o wolne obroty, że wyzwaniem dla układów wtryskowych jest precyzyjne dozowanie małych dawek.
Dlatego układy wtryskowe nie pozwalają też na jakieś tam super niskie obroty, żeby sobie ustawiać. Inną przyczyną też jest to, że zbyt niskie obroty to zbyt mało spalin i wychładzanie katalizatora, więc te obroty są specjalnie trzymane przez układy wtryskowe wysoko. Niekiedy nawet w tych warunkach jest opóźniany zapłon, aby mieszanina palna dopalała się jeszcze w układzie wydechowym, aby trzymać katalizator w odpowiednim zakresie temperatury, tak by nadal funkcjonował. Nie wiem, czy w tym motocyklu też tak ten układ wtryskowy robił. Nie sądzę, nie zauważyłem tego. Natomiast rzeczywiście układy wtryskowe pracujące w pętli zamkniętej z sondą lambda no są właśnie po to, żeby silnik dusić. Pamiętajmy, bo to też zauważyłem, wielu z Was się o to pyta, wielu z Was to mówi. No ale jak silnik sobie może poradzić bez sondy lambda, skoro no skąd będzie wiedział, jak dobrać mieszaninę palną? Proszę Państwa, sonda lambda w układzie wtryskowym nie jest po to, by silnik dobierał mieszaninę palną do warunków pracy na bieżąco. Do tego służy czujnik kąta otwarcia przepustnicy i najważniejsze tak zwany map sensor, czyli czujnik ciśnienia bezwzględnego. On jest przepływomierzem w tego typu układzie wtryskowym. Przepływomierzem w cudzysłowie oczywiście, ponieważ jest to układ typu D Jetronic, działający według zasady D Jetronic, a więc on mierzy sobie tutaj podciśnienie. W układach L Jetronic są przepływomierze, które mierzą już bezpośrednio masę powietrza, natomiast ten mierzący podciśnienie mierzy objętość powietrza. Taka dygresja. A więc nie, sonda lambda do tego nie służy. Sonda lambda służy do optymalizowania i utrzymywania mieszaniny palnej w bardzo wąskim zakresie, w zakresie lambda jeden plus minus trzy procent, co jest wymagane, jak widzicie na tym wykresie, aby osiągnąć maksymalną efektywność katalizatora. A zatem, jeśli wasz silnik już nie posiada katalizatora, to nie ma absolutnie żadnego powodu, przyczyny ani sensu, aby nadal był strojony tak wąsko, ze szkodą dla jego osiągów bardzo wyraźną. No i tutaj pojawiła się druga chęć, aby właśnie y, zastosować gaźnik. Oczywiście przeróbka typu Euro zero, czyli stosowanie modułu wtryskowego z wersji Domestic nie jest znana na zachodzie. U nas też bardzo mało ludzi o tym wie. Ale była to kolejna przyczyna i wówczas rzeczywiście nie przeszkadzało, że ten tam wtryskiwacze były podwieszane gdzieś pod zbiornikiem, że to wszystko tam wisiało, że to wszystko tam gdzieś sobie okaleczone jakoś działało, bo pamiętajmy, że ten moduł wtryskowy, który odpowiada również za sterowanie zapłonem, pozbawiony czujnika podciśnienia, a więc pozbawiony sygnału, który mówi o obciążeniu silnika, no nie pracuje w trybie optymalnym. Podaje jakąś krzywą zapłonu w trybie awaryjnym, w trybie jakimś powiedzmy zastępczym.
A więc jest to okaleczenie tego silnika w jakiś sposób. No i plus gaźnik, który jakoś tam może, jeśli był dobrze dostrojony, poprawiał osiągi. To była druga przyczyna, dla którego chciano przerabiać te silniki na zasilanie gaźnikowe. Jest jeszcze trzecia, z którą polemizować się już nie da. Cóż to za przyczyna? Moi drodzy, jest to przyczyna bardzo prosta. Jest, są wśród nas, was, użytkownicy, którzy po prostu chcą mieć gaźnik. Którzy zdają sobie sprawę, że jest to jakieś tam pogorszenie, że jest to krok wstecz, że wiążą się z tym różne konsekwencje, że gaźnik też nie jest idealnym rozwiązaniem, że ma jakieś tam mechaniczne elementy, które się będą zużywać i tak dalej, i tak dalej. Wiedzą to, ale chcą mieć gaźnik. Ze względu na sentyment do dawnych lat, ze względu na wygląd gaźnika przy cylindrze, ze względu na tę przyjemność, że trzeba odkręcić sobie kranik w baku, żeby jechać. Są tacy. Do takich zaliczał się mój kolega Wojtek. Pozdrawiam Cię, Wojtku. I z tym już polemizować się nie da, bo tutaj już żadne argumenty nie wchodzą w rachubę. I tak właśnie było z Wojtkiem. Prosił mnie, abym pomógł mu przerobić, abym przerobił mój silnik w jego Clubmanie na gaźnik. Potem oczywiście jak zanudzałem go swoimi argumentami, że to jest pozbawione sensu, że to jest pogorszenie, że to wiąże się z pewnymi konsekwencjami i tak dalej, i tak dalej. Chciał, więc podszedłem do tematu trochę inaczej. Nie chciałem pójść tą ścieżką, którą proponuje Hitchcock. A więc podwieszanie wtryskiwaczy pod bakiem, pozostawianie tych wszystkich, wszystkich wtyczek wiszących, i tam wtykanie jakichś oporników. Nigdy tak naprawdę nie wiemy, w której z tych wtyczek nadal jest jakieś napięcie podawane przez układ, przez instalację elektryczną, gdzie i kiedy nastąpi jakieś zwarcie. No tego nie wiemy. To jest moim zdaniem, w moich oczach rozwiązanie nieeleganckie, dlatego przeze mnie szczerze odradzane. Moi drodzy, silniki te, oprócz tego, tak jak już wspomniałem w poprzednim filmie o Enfieldach, że występowały z wtryskiem typu domestic, pracującym bez sondy lambda, w pętli otwartej, właściwie to bez pętli, bo pętla otwarta to już nie jest pętla. Yy, istniały też w wersjach gaźnikowych. I to oczywiście seryjnych. I do takiej wersji postanowiłem powrócić w przypadku motocykla Wojtka.
A zatem, jeśli miał być to downgrade, no to właśnie taki pełny. A więc wymiana wiązki elektrycznej, tej tutaj okołosilnikowej, tej głównej jej części. Ona się dzieli na, na dwie części w zasadzie. W lampie jest ta druga część, która wychodzi tutaj sobie na te dwie wtyczki, na przełączniki i tak dalej. A ta główna jest tutaj pod bakiem i, i w tej lewej pokrywie. Więc zamówiłem wiązkę od wersji gaźnikowej, prosto z Indii. Przyszła. Mieliśmy tą sprawę już załatwioną. Przełożenie wiązki zresztą zajęło nam około godziny. Ale był jeszcze jeden problem. Otóż okazało się, że wersja gaźnikowa, wersja ta, która ma seryjnie mały elektroniczny układ zapłonowy do sterowania zapłonem, wymaga innego koła sygnałowego. To jest to koło, ono jest z zewnątrz, z zewnątrz jest kołem sygnałowym dla czujnika magnetoindukcyjnego położenia i prędkości wału korbowego. Wewnątrz jest kołem magnesowym dla alternatora. I ten, i ten, i ta część sygnałowa musi być inna. Nie może mieć tych tylu wypustków na obwodzie. Musi mieć jeden i to taki podłużny. Oczywiście w odpowiednim miejscu. Jak się okazało, szukając tego koła magnesowego do wersji pięćset, nie mogłem go nigdzie znaleźć na eBayu. Nie mogłem go nigdzie znaleźć w Indiach, na żadnych aukcjach. Dopiero kiedy otrzymałem pewien katalog, w którym były części zespolone wspólnie w jednym katalogu do wersji pięćset, do wersji pięćset E F I, do pięćset gaźnikowej i trzysta pięćdziesiąt gaźnikowej, bo tak, moi drodzy, ważna informacja, wielu z Was tego może nie wiedzieć. Te wersje U C E, które mają taki silnik wyglądający w ten sposób, występowały też w wersji trzysta pięćdziesiąt ze znacznie mniejszą średnicą cylindra przy tym samym skoku tłoka. Zrobione specjalnie na rynek indyjski, one nie były nigdy eksportowane. Co ciekawe, te wersje trzysta pięćdziesiąt występowały i w gaźniku, a pod koniec również miały układ wtryskowy do trzysta pięćdziesiąt. A więc, kiedy wreszcie miałem okazję taki katalog odkopałem gdzieś na jakimś indyjskim forum, przeglądałem te części, okazało się, że koło sygnałowe do wersji trzysta pięćdziesiąt i pięćset jest opisane tym samym numerem seryjnym, numerem części. Wtedy wiedziałem, że to jest po prostu ten sam element i do modelu trzysta pięćdziesiąt U C E, i do modelu pięćset U C E. A kół sygnałowych do modelu trzysta pięćdziesiąt na eBayu było pełno. Mieliśmy rozwiązany już i ten problem.
Więc kiedy przyszedł ten sądny dzień, wymieniłem wiązkę elektryczną, założyłem nowe koło sygnałowe, założyliśmy gaźnik, wszystko podłączyło się bez większych problemów. Było parę miejsc, gdzie trzeba było, gdzie trzeba było tą instalację troszeczkę no, dostosować, bo się tam różniła niewiele. Wszystko zadziałało bez pudła. Jeszcze tego samego dnia, zaczęliśmy mniej więcej w południe, jeszcze tego samego dnia przed zmierzchem po raz pierwszy uruchomiliśmy silnik. Już na gaźniku. W tym czasie Wojtek zainstalował kranik w zbiorniku paliwa, bo trzeba było oczywiście wyjąć pompę paliwa. Ona jest bardzo droga. O, tutaj ciekawostka, to też czasami bywała przyczyna konwersji na gaźnik, kiedy ta pompa paliwowa komuś nawaliła, a zdarza się to przy długich postojach, dlatego warto jest nawet w zimie raz na jakiś czas, raz na miesiąc podejść, przekręcić kluczyk, wtedy pompa zaczyna pracować, wyłącza się, zrobić to kilka razy, żeby ta pompa nie stała całą zimę nieruszana. No więc jeśli ta pompa komuś się nawaliła, okazuje się, że jest droga, to wtedy też pojawiały się pomysły, a może na gaźnik. Ale to wracajmy do tematu. Oczywiście gaźnik był zamówiony, kupiony Amala. Wojtkowi zależało na tym konkretnie gaźniku, ze względu na jego wygląd właśnie. No i więc taki gaźnik mu założyłem. Bardzo łatwo się też ten gaźnik stroi. Oczywiście, jak się okazuje, gaźnik Amala wcale nie był idealny, jak to niektórzy sądzą, że świetna angielska praca, produkcja. Nic z tych rzeczy. Po pierwsze, to prawdopodobnie nie jest angielska produkcja. Po drugie, no, nie był dobrze, za dobrze złożony, pływak się wieszał i tak dalej. No, trzeba było to wszystko doregulować, poziom paliwa w komorze pływakowej i tak dalej. Opanowaliśmy to. Pierwsza jazda, moi drodzy. Pierwsza jazda. No i wielkie rozczarowanie. Wojtek wraca i mówi, że kiedy próbuje się rozpędzić, kiedy próbuje odkręcić mocniej gaz, silnik wchodzi na obroty i po paru sekundach zaczyna zwalniać, zaczyna strzelać, zaczyna się dusić. Kiedy się wciśnie sprzęgło, gaśnie. Wystarczy trochę odczekać, można go uruchomić ponownie. Można znowu się rozpędzać. Wystarczy, że mocniej otworzy się gaz, silnik wchodzi na obroty, motocykl nabiera prędkości. I to samo. Moi drodzy, zajęło nam to no, niepotrzebnie sporo czasu. Regulowaliśmy gaźnik, wymienialiśmy układy zapłonowe, świece. Silnik zawsze robił to samo. Aż któregoś razu postanowiłem, że sprawdzę po prostu wszystko, co, rozbi- co zrobiliśmy. A skoro wszystko, to również i kranik.
Jak się okazało, ten kranik, który też był Amala, był oryginalny właśnie do Enfielda, był zrobiony w sposób skandaliczny. Tam w środku jest taka gumka, która powinna mieć takie ładne, duże otwory. Otwory były do połowy zalane gumą. Także no, strumień, jaki wyciekał z tego, z tego kraniczka, może byłby wystarczający dla komara, ale na pewno nie dla Enfielda. Poprawiliśmy te otwory i motocykl zaczął chodzić normalnie. Jak się okazało, później Wojtek sobie zresztą zmienił docelowo kranik na taki właśnie high flow, czyli na taki, który ma prosty przelot pionowo w dół, żeby, żeby nie mieć już tego problemu nigdy więcej. Motocykl na gaźniku chodzi bardzo dobrze. Ma bardzo pewny rozruch, można ustawić bardzo niskie obroty. Nie zużywa dużo więcej paliwa. Jak wiecie, te motocykle przy normalnej eksploatacji, nie przy jakiejś super oszczędnej, nikt tym super oszczędnie nie jeździ, ja przynajmniej nie. One spalają między dwa przecinek cztery a dwa przecinek sześć, dwa przecinek siedem litra na sto kilometrów w ruchu mieszanym. Na gaźniku okazuje się, że Wojtkowi pali dwa przecinek osiem, dwa przecinek osiemdziesiąt pięć, prawie dwa przecinek dziewięć, troszkę więcej. Jednak, moi drodzy, na skutek tego, że silnik tyle razy został zmuszany podczas naszych prób do tego, by pracować na coraz uboższej mieszance, kiedy właśnie kranik nie dostarczał wystarczającej ilości paliwa, a więc pracował na coraz uboższej, aż do praktycznie zgaśnięcia. Tak wiele razy. Ta temperatura silnika była na tyle duża w tych, w tych momentach, kiedy palił bardzo ubogą mieszankę, aż do momentu, kiedy przestawała się palić, że usmażone, w cudzysłowie, zostały uszczelniacze zaworowe. W konsekwencji silnik zaczął bardzo dymić. Uszczelniacze też wymieniliśmy, wszystko wróciło do normy. I ta przeróbka ze zmianą całej wiązki, z zainstalowaniem oryginalnego enfieldowskiego, dedykowanego do tego modelu i seryjnego, fabrycznego układu zapłonowego, z odpowiednim, dedykowanym, seryjnym kołem sygnałowym, z wiązką oryginalną do wersji gaźnikowej. W moich oczach dopiero to rozwiązanie przyniosło oczekiwaną elegancję techniczną. Żadnych zbędnych wiszących wtyczek, żadnych popodwieszanych pod zbiornikiem wtryskiwaczy. Po prostu czysta, oryginalna wersja gaźnikowa.
Dodatkową możliwością, jaka otworzyła się po zainstalowaniu gaźnika, którą zresztą Wojtek wykorzystał, było, była możliwość założenia hitchcockowskiego cylindra do pojemności pięć trzy pięć, takiego jak jest w Continentalu. Tutaj tylko taka mała ciekawostka. Cylinder Continentala, który ma pojemność pięćset trzydzieści pięć centymetrów sześciennych, ma o trzy milimetry większą średnicę, wewnętrzną oczywiście. No właśnie, ale wiem, że wielu z Was myśli o tym. Ja też dostałem takie pytania. Czy nie można w takim razie kupić po prostu cylindra od Continentala pięć trzy pięć z Indii? Jest tańszy niż ten cylinder dostosowany do, do pięćsetki hitchcockowskiej na pojemność pięć trzy pięć. Moi drodzy, nie można. Dlatego, że oryginalny cylinder Continentala, oprócz tego, że ma większą średnicę wewnętrzną oczywiście, o te trzy milimetry, to tą część z dołu, która wchodzi w blok silnika, też ma większą. Także cylinder od Continentala nie wejdzie do bloku pięćsetki. Hitchcock robi cylindry, które są w tym miejscu, mają płaszcz bardzo, no, cienki. Tak właśnie, aby tuleja weszła w blok od pięć do pięćsetki, ale wewnątrz miała średnicę jak w Continentalu. Owszem, jak już wielu z Was się domyśla, można zatem wziąć cylinder od pięćsetki, zanieść do jakiegoś fajnego warsztatu i poprosić o przetoczenie na średnicę do pięć trzy pięć i kupić tylko tłok od Continentala. Można. I ten cylinder pięć trzy pięć został założony w tym Clubmanie i właściciel Wojtek jest zadowolony z tego rozwiązania. Motocykl sprawuje się świetnie, pracuje tak, jak właściciel sobie wymarzył, wygląda tak, jak właściciel sobie wymarzył. Jest taka konwersja możliwa. Polecam właśnie taki pełny czy pełen downgrade do tej wersji oryginalnej, enfieldowskiej, indyjskiej, gaźnikowej. Nie tą hitchcockowską masakrę, gdzie wszystko wisi jakoś tam pokancerowane jak na jakimś Frankensteinie. Czy polecam taką modyfikację? Jeśli komuś chodzi po głowie, czemu nie? Jeśli jest przekonany, że chce tego, to wiecie, jak to się kończy, nie? Chodzi po głowie, chodzi, chodzi, aż w końcu trzeba to zrobić. Jest to możliwe, działa, sprawdziliśmy. To tyle, moi drodzy.
Na razie, do zobaczenia.
Cześć! Szerokiej drogi!
Która jest godzina?
Y, Dziesią... Y, czekaj. Za dziesięć jedenasta.
Cześć!
Cześć.